Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za siedemdziesiąt siedem złotych. Dziś mamy Super Milion, Mega Linię, Czarny Diament, Big Love, Retro Kasa, Szmaragdowy, Askier, Super Linię i pensję za dwójkę. Także zdraping za siedemdziesiąt siedem. Zobaczymy, jak dziś pójdzie. Pensja z numerem osiemdziesiątym dziewiątym i w pensji wygrywa dwadzieścia osiem albo jeden. Jest trzy, trzydzieści pięć, trzydzieści, dwadzieścia siedem, osiem i pensja. Super linie. Z numerem, o, z numerem pięćdziesiątym super linie. Rower dzwonek. Balony sakwa. Tęcza serce. Krab moneta. Słoń czapka. Piłka leżak. Podkowa łódź. Cytryna rolki. Popcorn klucz. Księżyc ptak. Arbuz i słońce. O, ale tutaj jest linia w takim wypadku. I druga jest linia w słońcu tutaj. No i to by były chyba tylko te dwie linie w takim wypadku, albo aż dwie linie. Och kurczę, w pierwszej słońce, piłka, rower? Czyżby rower? Słońce i piłka. dwadzieścia złotych w liniach. W jednej linii, a w drugiej linii dziesięć złotych. Trzy dyszki w super liniach. Na dzień dobry. Szok. I trzy razy Y kontrolne. Także pięknie. Pięknie, pięknie. Zobaczymy, jak pójdzie teraz w asie z numerem trzydziestym siódmym i w asie trzy takie same. Jest gwiazda, kwiat, Cytryna piłka, kotwica arbuz, moneta piłka, wiśnie sowa, podkowa flaming i na koniec zostało słońce i cukierek, także as przegrany. Szmaragdowy cash, a właściwie dolar. I w dolarze tutaj mamy dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i dwadzieścia dwa. A jest trzydzieści, trzynaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, siedem, dwadzieścia trzy, jeden i dwadzieścia cztery obok. Także tutaj też pusto. Retrokasa z numerem dwudziestym czwartym i w retrokasie szukamy diamentu albo koniczyny. Są monety, serce, złoto, korona, sejf, pierścień, pomarańcza, winogrono, jabłko i na koniec jest truskawka, także retrokasa nie bardzo. Biklow z numerem czterdziestym trzecim i w Biklowie dwanaście, czternaście, trzydzieści cztery i trzynaście wygrywa. Jest dwadzieścia osiem, siedemnaście, dwadzieścia dziewięć, osiemnaście, dwadzieścia siedem, dziewiętnaście, jedenaście, trzydzieści pięć, piętnaście i na koniec trzydzieści jeden. Biklow pusty. Czarny diament z numerem osiemnastym i w czarnym diamencie wygrywa pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, czterdzieści i dziewięć. Jest dwadzieścia osiem, osiemnaście, sześć, dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści trzy, trzydzieści siedem i dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, siedem, trzydzieści dziewięć, jedenaście, trzynaście, czternaście, osiem, dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery i na koniec trzy. Czarny diament też pusty. Mgalinie z numerem czternastym. Sakwa wiśnie słońce podkowa. Szminka tęcza serce biedronka.
Pióro, kłódka, kości, naszyjnik. Łódź, aparat, piłka, samochód. Klapki, pierścień, winogrono, dzwon. Rower, popcorn, kokos, diament. Ananas, prezent, korona, zegar. No i to by chyba było na tyle. W bonusie jest perła za stówkę, ale i tak tutaj niestety nic nie wpadło w megaliniach. I na koniec został super, super milion z numerem trzynastym. I w supermilionie wygrywające to czterdzieści osiem, czternaście, osiemnaście, pięćdziesiąt sześć, dwadzieścia sześć i trzydzieści dwa. A jest czterdzieści dziewięć obok, trzydzieści osiem, dwadzieścia trzy, szesnaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt jeden, dziewiętnaście obok, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt pięć to samo, jedenaście, czterdzieści cztery, dwanaście, trzydzieści trzy, trzynaście, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt cztery, siedemnaście, trzydzieści pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć i trzydzieści dziewięć. No i tutaj kontrolne też różne. Podsumowując dzisiejszy zdraping za siedemdziesiąt siedem złotych został uratowany przez superlinię, w których padły trzy dyszki pod dwoma liniami, kontrolne trzy Y. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego, na razie, cześć!